Jesteśmy dzisiaj w rejonie Sochaczewa, w sadzie gruszowym. Sad gruszowy jest teraz, będzie miał trzeci rok po posadzeniu. Jest to odmiana konferencja na podkładce Kuelina. Wiemy, że w tym roku okres wegetacji jest zdecydowanie wcześniejszy w porównaniu do tamtego roku. W tamtym roku taką fazę wzrostu mieliśmy w okresie około 20-22 kwietnia. W tej chwili mamy te 15-16 dni do przodu, bo dzisiaj mamy 5 kwiecień. Jeżeli chodzi o bieżącą sytuację w gruszach, to oczywiście musimy pamiętać, że za chwilę jest pełnia kwitnienia. W okresie kwitnienia drzewa są bardzo narażone na bakterię pseudomonas. Oczywiście, jeżeli nie ma warunków sprzyjających do wystąpienia tej bakterii, nic się nie dzieje. Jeżeli będą spadki temperatury poniżej zera czy opady deszczu, wtedy ta bakteria może się uaktywnić, bo wiemy, że w zeszłym roku w większości w sadach tej bakterii było bardzo dużo. Dlatego tutaj powinniśmy wykonywać zabiegi profilaktyczne za pomocą fosforynów, ale też możemy stosować produkty miedziowe, ale w obniżonej dawce. Jeszcze w tej fazie możemy zastosować niskie dawki miedzi, czyli produkty, które zawierają 50% miedzi, gdzieś tak do 0,4 kg na hektar. To na pewno będzie nam przed tymi bakteriami chroniło. Oczywiście cały czas kontynuujemy zabiegi fosforynami, żeby budować odporność przeciwko bakteriom w sadzie, w kwaterach gruszy. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o szkodniki w tym sezonie, tutaj mamy w sadzie zrobione zabielenie, żeby dezorientować, czyli zniechęcać do składania jaj osobniki dorosłe, ale wiemy, że już z jaj wylęgły się larwy miodówki. Są w tej chwili najwięcej tych larw jest w stadium L1, ale te są już nawet w L2. Dlatego jest to też moment na wykonanie zabiegu produktami insektycydowymi, żebyśmy później nie mieli problemu z miodówką. Oczywiście po kwitnieniu musimy zaplanować zabiegi na miodówkę, co będziemy mówili w następnych komunikatach. Jeszcze jedno, co tutaj trzeba zwrócić uwagę, to że w większości sadów obłożenie kwiatami czy rozetami kwiatowymi jest dobre. Jeżeli nie wystąpią spadki temperatur poniżej zeru, nie nasili się pseudomonas, ilość owoców zawiązanych będzie w tym roku dostateczna. No ale to jest wszystko przed nami. Zobaczymy, co się będzie działo ze względu na ten wcześniejszy rozwój wegetacji, czy nie będzie po prostu nie będzie później, nie wystąpią przymrozki, bo wiemy, że na pewno będą wtedy duże szkody, jeżeli chodzi w plonie.
Nawiązując do zabielenia, widzimy tutaj niesamowity efekt zabielenia tych grusz. Zabieg był wykonywany dwukrotnie, w styczniu, w połowie stycznia i w połowie lutego, produktem BNA. Widzimy, że produkt spełnił swoją rolę. Tutaj miał on głównie spełnić rolę opóźnienia wzrostu czy ruszenia wegetacji oraz właśnie zniechęcenia składania przez osobniki dorosłe jaj na pędach. Ale tutaj chcę podkreślić, że produkt jest wart polecenia ze względu na to, że widzimy efekt niesamowitego zabielenia i utrzymywania się jeszcze nadal produktu na pędach. Jeszcze chciałem powiedzieć, że w tej chwili, wiadomo, w gruszach mamy zdecydowanie słabsze ulistnienie niż w jabłoniach, dlatego nadchodzące dni, które będą, czy to będzie jutro, czy poniedziałek, są odpowiednie, żeby zastosować gibereliny do poprawy zarówno ulistnienia, jak i później zawiązywania owoców. Mówimy tutaj o giberelinie GA4+7, czyli płynnej w dawce pół litra na hektar. Chodząc, lustrując tutaj w sadzie, zauważyliśmy zwójkówki. Jeżeli u Państwa widzicie też gąsienice zwójkówek czy mszyce, jest też warto dołożyć do produktu owodobójczego jakiś produkt na zwójkówki, który w tej chwili jest polecany.
Dzień dobry, Sebastian Przedziednkowski, firma YARA Poland. Mamy 5 kwiecień, jesteśmy w województwie mazowieckim, powiat sochaczewski. Jesteśmy już jakby, mam nadzieję przynajmniej, że większość plantatorów po pierwszej dawce wysypanych nawozów, czy to dawkę startową, czy uzupełniającą. Jeśli to były w formie NPK-ów, no to chociażby takim przykładem mógł być chociażby YARA Mila Complex, ale nie tylko, ponieważ czasami potrzeba do zbilansowania nawozów pojedynczych wykorzystać, albo tak jak z początkiem wegetacji nawozy azotowe. Najlepiej jakby to były nawozy azotowe z wapniem i z dodatkiem boru, na przykład YARA Liva Tropicote lub YARA Liva Nitrabor z dodatkiem 0,3% wapnia. Jest to nawóz o jednej z najwyższej zawartości w swoim składzie boru. Jak spojrzymy na liczby graniczne i zawartości w składniki mineralne gleb polskich, to zauważymy, że generalnie w Polsce mamy gleby o niedoborze boru. Więc a w przypadku grusz, które są generalnie jako gatunek sadowniczy wymagający co do składników mineralnych, Brak boru może spowodować drobnienie owoców, zniekształcenie, skłonność do skorkowaceń czy do pękania tych owoców. Oprócz tego pamiętajmy o tym, że nawożenie nawozami wapniowymi czy saletrą wapniową, to do tego trzeciego, czwartego tygodnia po kwitnieniu te drzewa mają możliwość pobierania największej ilości wapnia, ponieważ już później, po tym czwartym, piątym tygodniu, generalnie fizjologicznie drzewa przenoszą się na pobieranie chociażby potasu. Dlatego też warto, aby w tym momencie i do okresu tych 3-4 tygodni, aby ta zawartość wapnia była w glebie jak najwyższym poziomie, żeby te drzewa mogły korzystać. I tak jak wcześniej wspominaliśmy, zawartość potasu. Grusze potrzebują ten potas i to w dużych ilościach, natomiast dostarczenie samego składnika to nie jest problem. Musimy pamiętać o zachowaniu stosunków między składnikami mineralnymi. Tutaj chodzi generalnie o stosunek potasu do magnezu. I o czym chcę dokładnie powiedzieć? Otóż mamy tu analizę gleby, gdzie zawartość potasu metodą ogrodniczą w pierwszej próbce, mamy tu 6 próbek i pierwsza próbka ma 310 mg, druga 226, 202, 188, 242, 108 i te zawartości są naprawdę na dobrym, bardzo dobrym poziomie, ale kolejne próbki, jak spojrzymy, to na te 6 próbek ten stosunek potasu do magnezu w tej pierwszej próbce jest na właściwym poziomie. Dalej tu jest bardzo duże ryzyko jednak mimo wszystko, że będą problemy z pobieraniem potasu w związku z zaburzonym stosunkiem potasu do magnezu. Kolejna rzecz, jeżeli tu już jesteśmy przy podłożu, jest to właśnie ten moment, aby zastosować nasze rozwiązania, jeśli chodzi o stosowanie żelaza. Tak jak na poprzednim materiale, gdzie kolega bardzo dokładnie wyjaśnił moment, termin stosowania i tu właśnie ten moment białego pąka 5-10% kwitnących kwiatów jest jak najbardziej uzasadniony, żeby już w tym momencie stosować, pamiętając o zawartościach pH, tak jak akurat w tych próbkach gleby, gdzie mamy pH metodą ogrodniczą 6,9, 6,8, no to nasza propozycja jest taka, aby zastosować Rexolin X60 w dawce 10 kg na hektar. Jeżeli te pH jest między 5,5 a 6,5, to jest 2,5 kg Rexolinu E13 w dawce 2,5 kg plus 5 kg Rexolinu X60. A jeśli jest poniżej 5,5, no to sam Rexolin E13 w dawce 4 kg na hektar. Pamiętajmy, że żelazo w tym momencie ma bardzo duże znaczenie, aby zastosować, ponieważ to się przełoży potem na cały okres jakby tego sezonu, ponieważ Żelazo wpływa na intensywność blaszki liściowej, na intensywny kolor, na intensywność procesu fotosyntezy, ponieważ już w późniejszym czasie stosowanie doglebowo może się skończyć tym, że nie będzie pobrane, a stosowanie żelaza po kwitnieniu na zawiązki dolistnie niestety wiąże się z dużym ryzykiem ordzawienia. Oczywiście niektórzy próbują ten kolor uzyskać azotem, ale to jest bardzo cienka granica, ponieważ stosując azot możemy drzewo pobudzić do wzrostu, rozhulać jakby wegetatywnie, więc dlatego stosowanie żelaza jest sprawą istotną, ale tak jak mówię, patrząc na różne parametry gleby. Oprócz tego jest to czas na zastosowanie naszego rozwiązania, czy naszej propozycji, jeżeli chodzi o kwasy humusowe, Leotrak, czyli na początku kwitnienia 5 litrów i na koniec kwitnienia kolejna dawka 5 litrów. Jeśli chodzi o samą metodologię stosowania, też nie będę tutaj może się rozwodził, aczkolwiek z ważniejszych informacji to nie wszyscy nasi dystrybutorzy mają jakby możliwość sprzedaży, nie mają w swojej ofercie. Mamy kilku wybranych dystrybutorów, którzy najczęściej mają sklepy również internetowe, żeby móc łatwiej sprzedać i mieć lepszą możliwość dotarcia do klientów. I lista tych dystrybutorów jest na naszej stronie, albo proszę o kontakt do mnie czy do kolegów z działu i na pewno wskażemy takiego dystrybutora. I przechodząc z tego podłoża, jeśli chodzi o nawożenie pozakorzeniowe, czyli dolistne, my tutaj proponujemy na początku kwitnienia Crista Leaf Fruit Controller, który jest znanym produktem. Jest to w ogóle produkt, jeden z nielicznych o bardzo wąskim oknie stosowania, czyli początek kwitnienia, w ogóle ten okres okołokwitnieniowy, więc w tym momencie jest jak najbardziej wskazany. Druga propozycja jego stosowania to jest po kwitnieniu. Odpowiadając na pytania i korzystając z okazji, bardzo często my proponujemy dwa zabiegi, ale są klienci, którzy wpisują ten produkt w ochronę, stosując zabieg preparatami, fungicydami, insektycydami, albo w przypadku zbliżających się chłodów stosują do przygotowania przed przymrozkami lub do regeneracji po stresach. I jest pytanie, czy jeżeli będzie zabieg zrobiony trzykrotnie, czy to będzie jakiś problem i tak dalej. Więc absolutnie tak nie jest. Nawet stosując 3 razy w sezonie, czy stosując 2 razy po co 5-7 dni w dawce 3 kg, też jak najbardziej nie będzie tutaj problemu. Pamiętajmy, że tego typu zabiegi, produkty, które w swoim składzie mają bor, tak jak ten produkt, tym bardziej wspomaga okres kwitnienia. Pamiętajmy, że grusza nie jest gatunkiem, która jest chętnie oblatywana przez pszczoły i ten Bor, cynk, który wspomaga kwitnienie, wspomaga żywotność pyłku, jakość pyłku, na pewno przełoży się na ilość ziaren w owocach, a im więcej ziaren w owocach, lepsza wielkość i jakość tego owocu, więc jak najbardziej jest to wskazane. I na sam koniec kwitnienia, to znaczy koniec kwitnienia, krótki taki moment tych opadania i wzrostu zawiązków, taka propozycja to jest Frutrel, YaraVita Frutrel, produkt płynny, który na początku mimo wszystko ma pewne części wspólne z poprzednim produktem Christa Fruit Controllerem, ma też azot, ma fosfor, ma magnez, ale ma już w tym momencie porządną dawkę wapnia, 280 gramów na litr, bor, cynk i dodatek alg. I Fruit Controller ma za zadanie, to jest jeden już z tych ostatnich zabiegów fosforem. Pamiętajmy, że jeżeli chodzi o grusze czy odmiany jabłek, nawet zielonych, nie za bardzo jest w późniejszym okresie stosowanie fosforu, bo tu chodzi o zielony kolor skórki, a fosfor jednak wspomaga żółknięcie owoców i wybarwianie, więc tu, jeśli chodzi o frutrel, to jest ostatnia dawka, taka konkretna dawka fosforu i pierwsza dawka 280 gramami na litr tego produktu jako pierwszy zabieg taki dolistny. Proponujemy 5 litrów na hektar. To z takich bieżących zaleceń, propozycji byłoby na tyle. Zobaczymy, co nam pokażą najbliższe dni. To wszystko się dzieje bardzo szybko, więc zwracam się o Państwa czujność, ponieważ no, widzimy, jak to szybko przebiega. Za jakiś czas znowu wrócimy w kolejnym materiale z kolejnymi propozycjami, co dalej. Dziękuję bardzo za uwagę.